Czy wiesz, że goździki to nie tylko aromatyczna przyprawa do zimowej herbaty czy wypieków, ale też naturalne lekarstwo dostępne dla każdego? Goździki zawierają unikalne związki, takie jak eugenol, o silnych właściwościach antybakteryjnych i przeciwzapalnych. I to nie mit, lekarze coraz częściej zalecają je swoim pacjentom, by wzmocnić zdrowie. Ale na czym polega działanie tego niezwykłego daru natury? Dlaczego wystarczą zaledwie dwa goździki, by w organizmie zaszła cała seria pozytywnych zmian? I co najważniejsze, jak prawidłowo je spożywać, by czerpać maksymalne korzyści? Dziś wyjaśnimy, co dzieje się w Twoim organizmie, jeśli codziennie włączysz do diety tylko dwa goździki. Goździki to prawdziwy ochroniarz Twojego układu odpornościowego. Dzięki wysokiej zawartości silnych antyoksydantów, takich jak polifenole, skutecznie neutralizują wolne rodniki, chroniąc komórki i wzmacniając mechanizmy obronne organizmu. Główny składnik goździków eugenol ma wyraźne działanie antybakteryjne, przeciwwirusowe i przeciwgrzybicze, co czyni goździki szczególnie cennymi w okresach przeziębień i grypy. Wspomagają też szybsze zwalczanie infekcji, hamując rozwój drobnoustrojów chorobotwórczych. Ciekawostka, regularne spożywanie goździków sprzyja zwiększeniu produkcji białych krwinek, kluczowych w walce z chorobami. Zaledwie dwa goździki dziennie mogą więc stać się Twoją tarczą przed wirusami i bakteriami. Jeśli Twój żołądek narzeka na ciężar lub masz problem z wzdęciami, goździki mogą okazać się zbawieniem, pobudzają wydzielanie soku żołądkowego i enzymów, ułatwiając szybsze i skuteczniejsze trawienie. To istotne zwłaszcza wtedy, gdy często odczuwasz dyskomfort po sytych posiłkach czy spożywaniu potraw ciężkostrawnych. Goździki przyczyniają się również do rozluźnienia mięśni żołądka, zmniejszając skurcze i przeciwdziałając zgadze. Ich regularne spożywanie poprawia motorykę jelit, co czyni goździki świetnym naturalnym środkiem zapobiegającym zaparciom i nieżytom żołądka. Ciekawostka, goździki potrafią hamować rozwój bakterii Helicobacter pylori, często odpowiedzialnych za wrzody żołądka. To sprawia, że stanowią doskonałe wsparcie dla osób dbających o układ trawienny. Ból stawów, zapalenie dziąseł czy nawet choroby przewlekłe? Goździki to naturalny środek przeciwzapalny. Zawarty w nich eugenol redukuje poziom substancji prozapalnych w organizmie, łagodząc ból i stan zapalny. Dla osób cierpiących na artretyzm lub reumatyzm goździki mogą być korzystnym dodatkiem do tradycyjnych terapii, pomagają zmniejszyć obrzęk i łagodzą dyskomfort w stawach. Czy wiesz, że goździki nie tylko łagodzą zapalenie, lecz także sprzyjają szybszej regeneracji tkanek? Dzięki temu są uniwersalnym wsparciem dla zdrowia.
Goździki to nie tylko przyprawa, ale i skuteczny sposób na utrzymanie w dobrej kondycji zębów i dziąseł. Ich właściwości antybakteryjne pomagają zwalczać bakterie odpowiedzialne za próchnicę i zapalenie dziąseł. Jeśli masz problem z nieświeżym oddechem, wystarczy przerzuć goździka, aby odświeżyć oddech i usunąć drobnoustroje. Olejek goździkowy, często wykorzystywany w stomatologii, łagodzi ból zęba i zmniejsza stany zapalne. Dodanie odrobiny sproszkowanych goździków do pasty lub proszku do zębów pomaga wzmocnić szkliwo i zapobiec chorobom jamy ustnej. Ciekawostka, już w starożytności goździki stosowano w leczeniu dolegliwości zębów, ich aktywne składniki działają miejscowo znieczulająco, co czyni je niezastąpionymi w nagłych przypadkach. Osobom pragnącym kontrolować cukier goździki mogą przyjść z pomocą, zwiększają wrażliwość tkanek na insulinę, usprawniając przetwarzanie glukozy. Ma to duże znaczenie dla tych, którzy zmagają się ze stanem przedcukrzycowym czy cukrzycą typu dwa. Goździki również zapobiegają gwałtownym skokom poziomu cukru we krwi po posiłkach. Regularne ich spożywanie wspiera stabilizację procesów metabolicznych, co pozytywnie wpływa na cały organizm. Czy wiesz, że goździki zawierają polifenole obniżające cholesterol, co zmniejsza obciążenie układu krążenia? Wątroba to filtr naszego organizmu, a goździki potrafią wspomóc jej funkcjonowanie. Zawarte w nich substancje aktywują enzymy przyspieszające oczyszczanie krwi z toksyn i produktów przemiany materii. Właściwości antyoksydacyjne goździków zabezpieczają komórki wątroby przed uszkodzeniem wskutek działania wolnych rodników. To ważne dla osób przyjmujących wiele leków albo narażonych na kontakt z substancjami toksycznymi. Ciekawostka, badania wykazują, że regularne spożywanie goździków zmniejsza ryzyko stłuszczenia wątroby, wspomaga też odbudowę uszkodzonych komórek, dbając o długofalową kondycję narządu. Jeśli często czujesz chłód w dłoniach lub stopach, może to wskazywać na słabe krążenie. Goździki mogą pomóc, pobudzając przepływ krwi i poprawiając krążenie w całym organizmie. Aktywne składniki, w tym eugenol, rozszerzają naczynia krwionośne, umożliwiając tkankom lepsze zaopatrzenie w tlen i składniki odżywcze. Systematyczne spożywanie goździków wspomaga utrzymanie ciepła w kończynach, poprawiając ogólną kondycję układu naczyniowego. Jest to szczególnie istotne dla seniorów i osób, u których problemy z krążeniem wynikają z cukrzycy czy braku ruchu.
Ciekawostka, goździki nie tylko przyspieszają przepływ krwi, ale również przeciwdziałają powstawaniu skrzepów, zmniejszając ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, dzięki temu stanowią naturalną metodę zapobiegania kłopotom z krążeniem. Spróbuj dodać goździki do herbaty bądź wody, by poczuć ich rozgrzewające działanie i wesprzeć układ krążenia. Goździki mogą stać się Twoim sprzymierzeńcem w walce ze stresem, ponieważ ich naturalny aromat działa uspokajająco i pomaga rozluźnić napięcie. Jest to związane z obecnością olejków eterycznych, które pobudzają wydzielanie serotoniny, hormonu odpowiedzialnego za lepszy nastrój i poczucie szczęścia. Dodaj parę goździków do ciepłej herbaty przed snem, by uzyskać łagodny efekt wyciszenia po długim, wyczerpującym dniu. Taki napój nie tylko rozgrzeje, ale też uwolni cię od stresu i zmęczenia. W aromaterapii olejek goździkowy często stosuje się w celu obniżenia poziomu lęku i poprawy jakości snu, rozluźniając mięśnie i wprowadzając harmonię. Regularne spożywanie goździków to prosty sposób, by zachować równowagę emocjonalną i redukować stres w codziennym życiu, pełnym pośpiechu. Goździki to nie tylko pachnąca przyprawa, ale też źródło cennych składników mineralnych, korzystnych dla układu kostnego. Zawierają wapń, magnez i witaminę K, kluczowe elementy wspierające gęstość kości i ograniczające ryzyko osteoporozy. Witamina K w goździkach odgrywa istotną rolę w przyswajaniu wapnia, pomagając mu wbudowywać się w strukturę kości. Magnez natomiast wspomaga wzmocnienie kości i zachowanie ich elastyczności, co nabiera znaczenia wraz z wiekiem. Badania pokazują, że regularne przyjmowanie produktów bogatych w witaminę K, takich jak goździki, pomaga zmniejszyć ryzyko złamań, zwłaszcza u osób starszych. Włączając goździki do swojej diety, naturalnie wzmacniasz kości, co stanowi doskonały sposób profilaktyki dla wszystkich, którzy obawiają się zmian w układzie szkieletowym związanych z wiekiem. Goździki to skuteczna, naturalna broń przeciw pasożytom, które mogą bytować w Twoim organizmie. Ich właściwości antypasożytnicze wynikają z wysokiej zawartości eugenolu, który działa niszcząco na pasożyty jelitowe i hamuje ich rozmnażanie. Spożywanie zmielonych goździków pomaga pozbyć się niechcianych lokatorów, na przykład owsików, oraz zapobiega ponownemu zakażeniu. Aby uzyskać najlepsze rezultaty, goździki można dodawać do posiłków lub łączyć z innymi środkami oczyszczającymi organizm. Ciekawostka, w medycynie tradycyjnej goździki często stosowane są z innymi ziołami w celu kompleksowego oczyszczania przewodu pokarmowego. Ich działanie obejmuje nie tylko unicestwianie pasożytów, ale i likwidację stanów zapalnych spowodowanych ich obecnością.
Goździki to naturalny sojusznik w zwalczaniu niedoskonałości skórnych, takich jak trądzik, podrażnienia czy stany zapalne. Ich właściwości antybakteryjne likwidują bakterie wywołujące wypryski, a składniki przeciwzapalne łagodzą zaczerwienienia i swędzenie. Olejek goździkowy można stosować punktowo na zmiany trądzikowe, już jedna kropla na miejsce wyprysku szybko zmniejsza stan zapalny. Można go także dodawać do domowych maseczek, by poprawić stan cery, nadając jej promienny, zdrowy wygląd. Goździki nie tylko eliminują wypryski, ale i stymulują odnowę komórkową, przyspieszając gojenie drobnych ran czy pęknięć. Regularne stosowanie goździków w pielęgnacji pomaga utrzymać skórę w dobrej kondycji, jędrną, gładką i wolną od niedoskonałości. Goździki to prawdziwa naturalna apteka, którą można wprowadzić do codziennej diety w niewielkiej ilości. Dowiedzieliśmy się, jak zaledwie dwa goździki dziennie mogą działać wręcz cuda, wzmacniać odporność, poprawiać trawienie, zwalczać stany zapalne, dbać o jamę ustną, stabilizować poziom cukru, chronić wątrobę, usprawniać krążenie, obniżać stres, wzmacniać kości, eliminować pasożyty i pielęgnować skórę. Te niewielkie pączki kwiatowe to nie tylko przyprawa, ale też silny środek prewencyjny i wspierający organizm. Proste włączenie goździków do jadłospisu może wyraźnie poprawić samopoczucie i zapobiec wielu przypadłościom, od drobnych infekcji po chroniczne schorzenia. Wypróbuj goździki w herbacie, wodzie czy w potrawach, nie tylko wzbogacą smak, ale dostarczą mnóstwo korzyści dla Twojego ciała. I pamiętaj, zdrowie zaczyna się od dbania o siebie. Podziel się tym nagraniem z bliskimi, by oni także poznali cudowne właściwości goździków. Zasubskrybuj nasz kanał, kliknij lubię to i bądź zdrów.